Czyli film, gdzie gramy Wartą Poznań przeciwko Cracovii. Jest to mecz towarzyski. Jest to mecz towarzyski właśnie. Więc no, więc nagrywamy. Tak, tyle. Do ósmego. Przejdźmy do meczu. Grzesik! Rzut karny, ręka? Nie. Uwaga, Miguel Luis. I teraz uderzenie, mamy gola. I jak broni Kobylak chyba. Zrelak. Ależ uderzenie! Z samej linii bramkowej. Ojojoj, jakie cofnięcie. Ja cię kręcę. Konoplinka. Konoplanka. Będzie faul przyznany dla Cracovii, a jednak nie. I teraz kto wślizgiem? Ktoś tutaj Zrelak już z kontuzją. A mamy 10. minutę meczu. To co, odegramy się, nie? No, Zrelak kontuzja, Warta Poznań, fajnie. Cieszymy się niezmiernie normalnie. Makuch! Oj, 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 ależ to był fajny ślizg. Lis. Adam Lis. Wychodzi z bramki Adam. Wychodzi z bramki i traci piłkę, ale na szczęście out. Bum! Podanie boczną częścią nogi. Oj, to był faul. Szyplak, Hita, Makuch. Makuch, Kalman. Kalman, ależ uderzył to, ale Lis to broni, niemożliwe. Powtóreczka. Piłka leci w samo okno. Broni Lis. O, broni ładnie. Niestety musi zejść już Zrelak. Ależ bomba! Karny! Mamy rzut karny, niestety chyba była ręka. Chyba była ręka. Zobaczmy. Nie wiem. Makuch? Prawa strona i gol. Makuch 1-0.
Grzesik. Siplak. <clears throat> Oshima. Kalman. Kalman. Oshima, ależ to był brzydki faul. To powinna być od razu czerwona kartka moim zdaniem i karny, no. Wcinka! Nie ma gola! Poprzeczka, Strawy Lopopulos. Żółta kartka. Iwanow. Jabłoński. Jugas. Jugas to chyba w ogóle kiedyś Pogoni piłkarz, tak mi się wydaje. Strawilopulos. Grzesik. Luis. Michel Luis. Oshima. Makuch. Makuch, czyli strzelec gola w dzisiejszym meczu. Ale to jest skupienie u mnie teraz. Kalman. Oshima! Ależ gol! Chciałem powiedzieć już, ale jednak broni Leeds. Dzisiaj Leeds wyczyna nieprawdopodobne, nieprawdopodobne rzeczy. Tu widzimy podanie na 11 metr i broni taki mocny dosyć strzał, taki, no, dziwny, inny. Strawiro Kiełb. I teraz Destan musi wybić. No i wybił. Kurpczak. Kupczak, przepraszam, Kupczak. Oj, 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 ależ brzydki faul. Nie obejdzie się bez żółtej kartki na pewno. Szczepański, ależ bomba! I teraz będziemy widzieć, że dla Jabłońskiego zostanie pokazana żółta kartka. Miguel Luis! Gol! Ja cię kręcę! Ja! Jak oni tego nie strzelają? Niemczycki. Kalman od razu. Destan! Destan, ale bomba! Ale broni, broni bardzo ładnie. No, bramkarz. Destan chciał ładnie bardzo uderzyć, a mamy rzut karny! Ręka na 100%. Trzeci rzut karny dzisiaj. Tak, mamy rękę. Kopczyński! Gol! Samo okno 1-1. Kopczyński w 44 minucie odwraca losy całego meczu i mamy już remis 1-1.
Kupczak, oj, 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 odegrał się tym, co zrobił Zrelakowi. Jeden z piłkarzów Cracovii. Muszę wam się pochwalić, ale no, jak ja gram w piłkę, tak, w takim małym klubie. I byliśmy na Pucharze Polski, właśnie graliśmy z Cracovią. Wygraliśmy nawet z Cracovią 2-1. Pozdrawiam wszystkich zawodników z Cracovii, których kryłem. Oshima. No i mamy takie podanie do bramkarza i mamy koniec pierwszej połowy meczu. Zaczynamy. Cracovia przy piłce. Oshima. Konoplenka. Makuch. Kiełb ładnie w same nogi. Myślałem, że samą piłkę, same nogi były. Więc niestety, brzydki faul. Dwa razy, trzy razy mur skoczył. Lis. Lis to jest dzisiaj ktoś, co wyrabia nienormalne rzeczy w bramce Warty. Widzieliśmy, co tego się stało. Byłoby bardzo ładne podanie! Lis. Ładnie od razu przerzucenie na stronę. Kupczak. Kopczyński. Kopczyński. Oj, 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 chciał ładnie do piłkarza, do napastnika dzisiejszej Warty. Kalman. Szymonowicz musi być tu ślisko, ale jednak nie trafił w nogi. To bardzo dobrze obroni Lis. Knap. Knap. 60. minuta. Cały czas ciśnie Cracovia, ale jakoś tam Warta daje sobie radę i po karnym strzelili tego gola. Adam Lis. Oj, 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 prosto na Kalmana wyruszył Lis. Więc wybicie w trybuny. Widzę, że gotowy do wyjścia Lis. Oshima! Będzie rzut karny i druga żółta kartka na pewno i mamy wyrzucenie z boiska. Konoplenka w prawo, w lewo jednak. I 2-1. No czy Warcie uda się wyprowadzić na prowadzenie, czy nawet może na remis, potem na prowadzenie, bo to by było bardzo trudne. Szymonowicz. Szymonowicz! Oj, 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 co to się stało Atanasowi?
Iwanow i oj, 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 chciał się odegrać. Jakiś zawodnik z Krakowa. Knap, Konoplyanka, Kupczak, Destan, Destan. Teraz Szczepański, Kupczak, Destan, Destan, Destan. Podanie, spalony był chyba. Był spalony, tak dobrze mówię. I niestety będzie także zmiana w Warcie, ale będzie też przyznany rzut wolny dla Cracovii. Widzimy, że kontuzji doznał Atanasow prawdopodobnie w tym starciu w polu karnym. Warta ma rzut wolny. Trochę daleko, czy chce uderzać zawodnik Warty? Chyba nie. Podanie do Szczepańskiego, Szczepański, Grzesik. Podanie do Kopczyńskiego, Kopczyński! Jeszcze strzelał! Tam zawodnik, tam chyba Kopczyński strzelał jeszcze raz. Nie jestem pewny, ale chyba takie złe podanie do Atanasowa. Będzie zmiana. Kalman Rakoczy. O, jakie ładne podanie. Kopczyński. Kopczyński, Szczepański! Ajajaj, broni Niemczycki. No to co, no trzeba chyba jakoś tak o. Miguel Luis Kupczak, ale jednak nie, Savic. Szymonowicz. Savic! Ale jednak nie ma tego dobrego strzału. Atanasow. Jeszcze bardziej dobrze, że nie doznał kontuzji takiej, która by go wykluczyła na przykład z tego sezonu. Podanie właśnie do tego piłkarza Rakoczy, który dopiero wszedł. Strzela prosto w Lisa. Szczepański, oj, będzie faul dla Warty. Szybko widać, że chcą rozpocząć piłkarze Warty, ale może to im się jeszcze już nie udać już. No i oj, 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 złe podanie do Kopczyńskiego, Destana i nie ma gola. Sziplak. Konoplanka. Konoplanka, nie wiem, jak to się Rakoczy. Iwanow! I mamy! Nie mamy gola dla Cracovii. Będzie wybijał chyba Lis. Jak najwięcej sił, tak. Prosto na Destana, ale Destan może tej bitwy nie wygrać. Uwaga, podanie! Michel Luis! Luis! Destan! Gol!
Gol w ostatnich 20 sekundach meczu! Destan wyrównuje! Destan wyrównuje, widzowie! Co za mecz! Czy tu mamy dogrywkę, czy już jest to? To jest był koniec meczu, więc widzowie, dziękuję wam za ten film. Zapraszam na inne filmy. A nie! Nie! Nie, nie, nie! Gramy rzuty karne. Oczywiście. Destan, Kupczak, Kopczyński pierwsi strzelają. Uwaga, Destan! Destan strzela w lewo i Niemczycki też broni. Konoplenka, gdzie może strzelić Konoplenka? Chyba tam i dobrze, broni, broni bramkarz. Kupczak idealnie wymierzył moment! Rapa, myślę, że w lewo. Jednak w prawo. Pierwszy gol. Strzelamy w prawo, Kopczyński i mamy gola! 1-1, tylko żeby teraz obronił Lis Knap w prawo. Ja chciałem tam się w lewo rzucić, ale myślałem, że tam nie strzeli. Luis! I od słupka, ale gol. Teraz wszystko zależy od Lisa i Atanasowa. Atanasow! Teraz, jak nie strzela Kopczyński, to Warta przegrywa w dzisiejszym meczu, ale gol! Teraz musi obronić Lis. Gdzie strzela Oshima? Oshima mocno! Oshima w lewo! I tam też Lis strzela! Tam się też rzuca Lis! Savić! W prawo! Nie ma gola! Prosto w słupek! Lis, Lis, Rakoczy, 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 w prawo! Broni Lis! Broni Lis! Co tu się dzieje? Ojeju, Szymonowicz, nie ma gola. Nie ma gola, przestrzela. Jaroszyński. Jaroszyński. Jaroszyński w lewo! I Cracovia jest dzisiaj zwycięzcą w tym meczu, więc ja wam dziękuję za ten film, zapraszam na nowe filmy, zapraszam na TikToka, Twittera, Instagrama, na Facebooka, NiXoN GRA. Cześć! O, czekajcie, o. Cześć!